Dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu na moim kanale. Nie zdziwicie się pewnie, że stoję nad deską do prasowania. <laughs> U mnie mam wrażenie, że wieczne prasowanie w tych vlogach, ale powiem Wam, że mi to nie przeszkadza, bo ja wbrew takiej powszechnej opinii e, i upodobaniom, ja lubię prasować, naprawdę. Odpręża mnie prasowanie i jakoś mi to wcale nie przeszkadza. Także prasowałam nowości Blair Me, e, bo jak widzicie jestem ogarnięta, pomalowana, bo będziemy robić zdjęcia. Mam nadzieję, że pogoda się nie zepsuje, bo jest strasznie w ogóle tak ponuro, szaro, no ale chcemy zrobić te zdjęcia dzisiaj, tylko żeby nie padał deszcz, to będzie dobrze, to damy radę. E, także będziemy mieć pomoc przy malutkiej, żeby szybko wyskoczyć, e, cyknąć zdjęcia, żeby móc wstawić te nowości. W ogóle, no takie, chyba Wam to mówiłam, że zastanawiam się, czy nie robić zdjęć, niedługo już pewnie będzie trzeba w domu, no bo już e, ostatnio było mi <laughs> bardzo zimno, jak robiliśmy zdjęcia. E, dzisiaj niby nie ma tragedii, ale jest chyba osiem stopni, a mamy e, dwa modele sukienek, więc tak bez kurtki w samej sukience, no jest to ryzykowne, także będą mega ekspresowe <laughs> zdjęcia na pewno dzisiaj. E, oczywiście też myślimy nad tym, żeby jakieś tło może kupić fajne, takie duże, bo ja mam te tła, na których nagrywam na Instagram, natomiast one są na tyle małe, że no wiecie, no ciężko byłoby na nich e, zrobić zdjęcia na przykład całej sylwetki, więc trochę nad, się nad tym zastanawiamy, ale to jest taka już inwestycja, bo trzeba by wtedy zamówić też inne lampy, e, światło dostosować i e, też znaleźć przede wszystkim miejsce, żeby takie duże tło rozstawić, bo u nas w mieszkaniu raczej, raczej by się nie zmieściło. Także myślimy nad tym <laughs> intensywnie, e, a na razie może jeśli będzie tak zimno, że nie da rady wyjść na dwór, zrobić tych zdjęć, no to może uda się po prostu w domu, w salonie, czy gdzieś, no czasami robiliśmy w domu zdjęcia i jakoś nie narzekaliście mocno, chociaż ja lubię takie zdjęcia na zewnątrz, one zawsze są ładniejsze, zawsze jest taka, jakaś taka stylizacja, którą możemy Wam pokazać, e, którą mogę Wam zaproponować do danej rzeczy, więc no zawsze bardziej mi się to podoba. Natomiast e, no mam nadzieję, że nie będziecie też narzekać, jeśli jakieś zdjęcia będą w domu niedługo. Także dajcie znać, czy koniecznie dla Was muszą być zdjęcia e, takie produktowe na zewnątrz, czy nie. No myślę, że w domu też można fajnie pokazać, o ile też mam, będziemy mieli dobre światło, dlatego że no przy dziennym świetle już teraz e, taką jesienią, jaką mamy, czy przełomem jesieni i zimy, to już średnio się da zrobić, bo jest strasznie ciemno ostatnio. Wczoraj był, e, była pierwsza połowa dnia bardzo ładna e, i była u nas e, Ada, byli u nas właśnie znajomi z maluchem swoim, także wyszliśmy sobie z dzieciaczkami na spacer, z wózeczkami. Co prawda słońce właśnie już zaszło, bo się nie wyrobiliśmy tak, jak było słońce, bo było do jakiejś, nie wiem, dwunastej, jedenastej, coś takiego, a potem było tak ponuro, ale było naprawdę ciepło.
w porównaniu z tym, co się dzieje ostatnio, także bardzo fajny dzień. No a dzisiaj zdjęcia na Blermi, powiem Wam, że mam nawet taką w miarę energię dzisiaj, żeby coś podziałać, także trochę sobie popracowałam od rana. Coś tam przy małej zrobiliśmy, coś tam popracowałam, Tomek się nią zajął, no i te zdjęcia, więc dzisiaj taki dzień pracujący, jeden z no niewielu takich, gdzie większość dnia poświęcamy na pracę, no bo wiadomo, teraz rzeczywistość się zmieniła. Dobra, ja mam jeszcze tutaj parę rzeczy do wyprasowania dla malutkiej, które kupiłam nowe, bo mówiłam Wam, że prasuję te nowe rzeczy, a później jak już są, wiecie, takie wyparzone, powiedzmy, to po kolejnym praniu raczej nie, nie prasuję ich, no bo to nie ma sensu, bo jak zakładamy na nią, to ona, wiecie, i tak leży w łóżeczku, i tak się gniecie, a już nie ma potrzeby wyparzania, moim zdaniem, tych jakichś tam bakterii. Dobra, nieważne, bo się tutaj rozgadałam, także szykujemy się i później pewnie w tym vlogu też pokażę Wam nasze nowości. Dzień dobry moi drodzy, ja już po prysznicu świeżo, jak widać, także za chwilę będę suszyła włosy, jak mi się uda, <laughs> bo Tomek i Nel na razie śpią, także mam chwilę dla siebie, troszeczkę wcześniej dzisiaj od nich wstałam. No i przyszedł czas na moją poranną pielęgnację, więc przygotuję sobie tutaj wszystkie mm, kosmetyki. Stwierdziłam, że się do Was odezwę, bo chciałabym też wspomnieć o jednej promce z okazji Black Friday, ponieważ trwa ona no, do końca weekendu, czyli do dwudziestego ósmego listopada i jest to promka z marki Basic Lab, promka dotycząca marki Basic Lab, czyli mojej ulubionej marki pielęgnacji. No i tutaj przy okazji chciałam Wam właśnie powiedzieć o serum pod oczy, które jest nowością. Odzywałam się już do Was w tej sprawie na Instastory, pokazywałam Wam, ale nie mogłabym nie powiedzieć tutaj, bo wiecie, że ja uwielbiam Basic Lab i tutaj nie ma nic, wiecie, do ukrycia. Tutaj mam taki koszyczek z kosmetykami, których używam e, codziennie albo prawie codziennie niektórych i tutaj większość kosmetyków to jest po prostu Basic Lab. E, także to serum pod oczy, które jest nowością, to jest dokładnie serum liftingujące e, pod oczy i na powieki z dziesięcioprocentowym kompleksem peptydów i z ceramidami, e, odżywienie i ujędrnienie. I e, tak samo jak bardzo lubię to peptydowe serum pod oczy z kofeiną, e, to pokażę Wam może, jaka jest różnica W konsystencji, także zobaczcie, to jest takie, tutaj prawie już nic nie ma, muszę się sama zaopatrzyć w nowe opakowanie, ale tutaj to jest takie bardzo, nawet widać w tej pipetce, że ono jest takie bardzo wodniste, to z kofeiną, takie leciutkie, a to jest w formie emulsji. Zobaczcie, jest takie wyciskane, także no może zacznę sobie od tego serum pod oczy. O, zobaczcie, to jest taka emulsja, która jest um, bardziej taka, no trochę bardziej odżywcza niż e, tamto serum. Jest trochę bardziej treściwa, ale w związku z tym, że zobaczcie, jak ona pięknie się tutaj rozprowadza i pięknie się wchłania e, w okolice wokół oka, to wcale nie obciąża, także spokojnie można jej też używać na dzień. E, także bardzo fajne serum, które daje właśnie efekt takiej regeneracji, odżywienia, nawilża oczywiście, rozjaśnia też cienie wokół oka, także naprawdę super. Do twarzy używam Emu żelu z Basic Lab. To serum często się nie zmienia, bo na przykład na noc mam tutaj mam, na noc używam, też już mi się kończy, swojego ulubionego serum z ceramidami z Basic Labu, a na dzień właśnie tego Emu żelu. On jest taki fajny, bardzo leciutki, świetny na co dzień. Myślę, że jeszcze fajniej będzie się sprawdzał latem, ponieważ właśnie tak, mm, no jest bardzo taki delikatny, nie obciąża. Skóra jest taka świeża po nim. Tutaj nie chciałam jakoś bardzo dużo się rozwodzić na temat tych kosmetyków, tylko właśnie Wam powiedzieć, że jest obecnie chyba największa możliwa promocja właśnie z okazji Black Friday, także warto skorzystać, zwłaszcza że już w sumie dłużej nie zostało i jest to promka na aż minus trzydzieści procent właśnie z okazji Black Friday z kodem. Ten kod znajdziecie w opisie. A jak ktoś by się spóźnił i oglądał tego vloga później, to mój kod też będzie później aktywny. Troszeczkę mniejsza promka, ale nadal jest to duży rabat, także myślę, że warto korzystać. Dobra, także to nałożone i jeszcze um, teraz nałożę sobie krem z S P F-em i używam na zmianę w sumie tego kremu i tego kremu, czyli w sumie nie kremu, tylko tej emulsji z Basic Lab również, z S P F, czyli z ochroną przeciwsłoneczną, albo tego takiego żelu, to jest taki krem żel z Holika Holika aloesowy, także może dzisiaj, no niech będzie emulsja, bo wczoraj używałam tego żelu, także <laughs> tak właśnie sobie na zmianę używam. Lubię bardzo jeden i drugi produkt. A w ogóle nie pamiętam, czy Wam pokazywałam, że używam tego kremu. To jest krem z apteki Alantan Plus, bo już w sumie w ciąży miałam bardzo suchą skórę, a jak byłam w szpitalu przez piętnaście dni, to mam wrażenie, że tamtejsza woda zniszczyła wręcz moją skórę. Naprawdę nie tylko na dłoniach, ale na całym ciele wręcz miałam takie skorupki. W szpitalu tego jeszcze nie było, bo wiecie, to wyszło po chwili, ale jak wyszłam ze szpitala, to była tragedia. I to, co ratowało moje dłonie, i nie tylko dłonie, bo też smarowałam sobie na przykład łokcie, ramiona, bo też miałam takie bardzo wysuszone, naprawdę, dosłownie takie skorupki i to, co mi pomogło, to właśnie ten krem. Oczywiście też trzeba się nawadniać, a w szpitalu no może aż tak o tym no nie pamiętałam, przyznaję się, natomiast w domu już nawadniam się dobrze, ale to, co mi zrobiło dużą różnicę, to właśnie ten krem. Nie maść, bo maść jest tłusta, tylko krem, on się pięknie wchłania, a naprawdę daje radę i no, praktycznie żaden krem taki do rąk typowy mi nie pomagał, a ten daje radę, także używam go nadal na bieżąco i moje dłonie się trochę podleczyły i odżyły, można powiedzieć.
I will always feel something. I will always feel. I will always feel something.
Hejka. <laughs> Tak Wam się pokazuję, dlatego że będę robiła sobie śniadanie. I dzisiaj na śniadanie, czekajcie, czy będzie cokolwiek ostre, czy nie. Może tak. Dzisiaj na śniadanie będą Weetabixy, czyli te oto płatki. Bo w ogóle, znaczy bo, no nie dlatego robię śniadanie, ale e, fajnie, że tyle z Was pamiętało, jak właśnie się pytałam Was. Pamiętaliście, że robiłam je sobie w Londynie. <laughs> Także zobaczcie, teraz jak ktoś nie wie, tak to wygląda. Ja je kupiłam, znaczy Tomek mi je kupił w sumie w, w Deals czy w Action? W Deals chyba. Bo jeden z tych sklepów jest w Płocku, a drugiego nie ma i nigdy nie pamiętam, który. Chyba w Deals. Mam nadzieję, że w ogóle cokolwiek jest ostre. Także tak to wygląda. To są takie płatki. Nie wiem, czy owsiane? Owsiane chyba. Yy, kurde, zawsze zapominam. Yy, I kładę sobie takie dwa albo trzy kawałki. No, czekajcie. Położę trzy, bo jestem bardzo głodna już. Także trzy takie kawałeczki do miski. Nie mam właśnie takiej głębszej miski, ani głębszego... Znaczy miskę mam, ale nie mam głębszego talerza. Więc w tym sobie e, kładę. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Idę tylko po mleko. Dobra, jestem, a właściwie nie po mleko, tylko po e, napój owsiany. E, to jest mój ulubiony, on jest z Biedronki. Nawet te Alpro czy inne mi tak nie smakują. No więc sobie wymieszam. No i zalewam to. Później pokażę Wam na końcu, no bo tak mam ustawione karty. Już nie chciałam tutaj tracić czasu na ustawianie jakoś tak od góry. E, ale zalewam sobie to właśnie trochę jak takie musli. Zalewam sobie to tym napojem. Tak, żeby one sobie namiękły. E, I do tego będę dodawała właśnie banana pokrojonego w plasterki i kupiłam sobie malinę specjalnie też wczoraj do tego. Ja wiem, że to nie są jakieś super teraz owoce, bo nie jest <laughs> sezon. Ehm, czekajcie, gdzie jest nóż?
No i tak, i mój super um, Insta-friendly i YouTube-friendly nóż, tak, <laughs> piękny, poździerane. E, I to jest właśnie, moi drodzy, rzeczywistość. O, jaki brzydki banan w środku. E, no, także, no, co chciałam powiedzieć, to, że do tych Weetabixów polecam Wam właśnie najbardziej owoce, dlatego że ostatnio e, zrobiłam sobie tak z banankiem, tak jak teraz sobie, ale bez żadnych dodatkowych e, owoców typu właśnie maliny czy coś i już to nie jest to samo. Jest okej, odkroję sobie trochę. Jest okej, ale to już nie jest to samo, co na przykład z malinami, z truskawkami. Pamiętam, że ja lubiłam te płatki najbardziej jeść w sezonie, kiedy były świeże owoce właśnie typu truskawki, maliny. Jeśli można powiedzieć o świeżych owocach w Anglii, bo tam to wszystko było paczkowane, ale były właśnie takie dobre em, te owoce. I w Warszawie też jadłam ze świeżymi owocami, pamiętam. No, dlatego chciałam poczuć ten smak znowu i kupiłam sobie malinki, także szybko umyję sobie maliny, jeszcze dorzucę. Dobra, i dorzucam świeże maliny i śniadanie ekspresowe i pyszne, gotowe. Dobra, Niunka się już odzywa, więc tylko Wam szybko pokażę. Znaczy Tomek tam z nią jest, <laughs> ale pokażę Wam szybko efekt końcowy i e, idę. No i tak się prezentuje moje śniadanie. Pyszne, szybkie, jak dla mnie ono jest sycące, także ja się czuję najedzona po nim. Co kto lubi, słuchajcie. Fajnie właśnie, bo te płatki tak namiękają i to jest takie, no trochę taka ciapka można <laughs> powiedzieć, ale coś w stylu właśnie takiej owsianki na zimno, no bo ja nie grzeję tego mleka, tego napoju właściwie, ale oczywiście możecie sobie zagrzeć, jeśli macie taką ochotę.
Hej moi drodzy, słuchajcie, chciałam Wam pokazać e, nowości nasze na BledMe. Korzystam w sumie z tego, że jest w miarę jasno, nie potrzebuję, mam nadzieję, że będzie dobrze zresztą nagrane, nie potrzebuję e, dodatkowych lamp, bo jest w miarę, nie jest aż tak pochmurno, powiedzmy. Idzie Black Friday, także my też coś dla Was przygotowaliśmy, ale o tym za chwilę Wam e, może dogram, bo jeszcze nie wiem dokładnie, jakie te e, promki będą, albo po prostu wpadajcie na stronę zobaczyć, bo na pewno coś będzie z okazji Black Friday, e, ale tak czy siak chciałam Wam pokazać właśnie nowości, bo zawsze Wam pokazuję we vlogu, a jestem mega podekscytowana, że znowu są nowości, dopiero co były i teraz znowu mamy coś nowego, między innymi taką przepiękną sukienkę. Pokażę Wam może o tak z bliska, jak wygląda ten print, jak ona się prezentuje. To jest taki nieoczywisty print w takie, takie ciapki trochę, e, takie plamki e, i tutaj mamy trochę takich kolorów e, oliwkę, czerń, trochę takiego ecru i trochę zgaszonego różu. Przepiękny jest ten print. E, dekolt w serek taki lekko za, zaokrąglony, złagodzony. Jak widzicie, to jest takie delikatne też serduszko. E, no i mamy guziczki, które faktycznie się odpinają, także dla mam karmiących też bardzo fajna opcja, e, bo tą poprzednią taką zielonkawo, niebieską, taką morską sukienkę, którą mieliśmy Evelyn. E, tam się nie rozpinały te guziczki, wiadomo, że to nie dla każdego jest problem, ale wiem, że część z Was zwraca na to uwagę, także e, tutaj te guziki się rozpinają i są to takie perełki. I mam tą sukienkę w dwóch wariantach kolorystycznych, także za chwilę Wam pokażę drugą. E, natomiast zobaczcie, rękawy są takie balonowe, przepięknie się układają. Sukienka jest oczywiście z wiskozy. E, no bardzo mi się podoba. Tutaj mamy odciętą w talii gumeczką. I tutaj dół puszczony, plus taka falbanka delikatna i dzięki temu, że ona jest tutaj w gumkę, no to możemy, no zawsze to powtarzam, możemy sobie regulować tą długość. Natomiast oczywiście ja, jak to ja, muszę mieć tutaj taki, o, tak lekko zbluzowano, jak to się mówi, także no jest przepiękna po prostu. Ja noszę rozmiar S i jeszcze tak Wam się pokażę troszeczkę bardziej z daleka. No zobaczcie, cudna jest po prostu i do stylizacji jesiennych jeszcze i do zimowych, z jakimś kardiganem ciepłym, z kozakami. Postaram się przygotować jakiś filmik, może niedługo mi się uda, ze stylizacjami, czy to na Instagram, no prędzej pewnie na Instagram, także wpadajcie w ogóle na Instagram mój i na Instagram mojej marki Bled Me, bo nie wiem, gdzie się pojawi ten filmik jeszcze, no mam nadzieję, że uda mi się go szybko nagrać. Natomiast właśnie tam pojawiają się zawsze jakieś takie inspiracje co do stylizacji. Ja ją widzę właśnie z jakimś takim ciepłym swetrem, czy to kardiganem, ale też na przykład jako spódniczka będzie fajnie wyglądała ta sukienka, jak założymy taki sweter przez głowę i wtedy jako spódniczka i do tego kozaki długie, płaszcz na to i super, mamy stylówkę ciepłą i mega efektowną, fajną, mimo tego, że jest zimno, no to zawsze z sukienką, a nie jakieś tam spodnie, dresy i tak dalej. Także fajnie, ja tutaj tęsknię bardzo za sukienkami, więc to jest nasza pierwsza propozycja z nowości. No jest po prostu prześliczna. Dajcie znać, jak Wam się podoba, a ja już wskakuję w tą drugą opcję kolorystyczną. A jednak zamiast sukienkę to jeszcze najpierw pokażę Wam kardigan, bo mamy też nowy kardigan, a tutaj do tej sukienki mi pasuje <laughs> akurat, więc zarzuciłam go na sukienkę. Zobaczcie, on jest długi, długi, taki poniżej kolana, no prawie że do pół łydki. U mnie ja mam metr sześćdziesiąt siedem i mam na sobie rozmiar mniejszy, bo mamy dwa rozmiary tego kardiganu, X S na S i M na L. I ja mam ten mniejszy, aczkolwiek od razu podkreślam, że to jest kardigan taki trochę oversize, e, dlatego że ja lubię jak taki, jak kardigany czy ogólnie swetry są takie troszeczkę luźniejsze, można się nimi tak otulić, opatulić wręcz. Za chwilę Wam pokażę, jak to wygląda, natomiast najpierw może e, z bliska Wam pokażę, jak wygląda kolor i print, bo to jest taka jodełka delikatna w najmodniejszym kolorze sezonu, czyli w brązie. To jest taki karmelowo-czekoladowy brąz. Ja lubię sobie podwinąć rękawy. One nie są tutaj zbyt jakieś takie obcisłe, także spokojnie nawet jakiś golf można pod spód założyć, ale podoba mi się do tej sukienki ogólnie, także tak się prezentuje. Po prostu taki klasyczny, długi kardigan, do którego mamy dołączony pasek. No i zobaczcie, można sobie się nim tutaj <laughs> fajnie obwiązać.
I mamy wtedy taki wręcz płaszczyk trochę. Także tak wygląda, a jeśli chcecie, żeby był puszczony i trochę taki zgrabniejszy, e, w sensie, żeby bardziej tutaj był taki podkreślający talię, to co ja lubię robić w takich, e, czy to kardiganach, czy płaszczach, to zawiązuję sobie ten pasek. Jakaś nitka jeszcze mi <laughs> wyskoczyła, bo to jest moja sztuka ze szwalni prosto. Zawiązuję sobie tutaj ten pasek, czy tak luźno, czy na kokardę i wtedy on, zobaczcie, wygląda tak bardzo tutaj zgrabnie i tak troszeczkę bardziej podkreślający sylwetkę i bardziej widać też tą sukienkę na przykład, czy to co, cokolwiek mamy pod spodem. Także to mój taki mały sposób. Ja też tak często robię z płaszczami, oczywiście jeśli jest na tyle ciepło na zewnątrz, że można sobie tak chodzić w rozpiętym. Także tak. No a zawiązany. Tutaj mamy w ogóle też szlufki, także nic tutaj się nie, nie ucieka ten pasek. A zawiązany, zaraz Wam pokażę, ale ciepło mamy w domu, się ugotuję, <laughs> jak Wam będę pokazywać, bo jest w nim ciepło. On też fajnie wygląda oczywiście do takich zwyczajnych stylizacji. Na stronie mamy stylizację ze spodniami i z koszulą, także tak o, tak się prezentuje związany. Ładnie też z tyłu, jak zgrabnie wygląda. Także druga rzecz i już tylko szybciutko Wam pokażę sukienkę, bo się rozgadałam bardzo. I oczywiście zrobiło się tak ciemno, że musiałam zapalić lampę. Nie wiem, czy będzie dokładnie widać, no bo czerń jest ciężko ogólnie złapać w tym aparacie, także no pokazuję Wam, mam nadzieję, że jest widać. I druga sukienka to jest ten sam model, co ten poprzedni, tylko że właśnie w takiej klasycznej czerni. Natomiast no mam nadzieję, że też tutaj się uda oddać tą strukturę materiału. Ona jest w takie delikatne, no można powiedzieć kropki, wy, takie wypukłe delikatnie, więc przepiękny materiał, troszeczkę taki bardziej elegancki, ale zobaczcie, moim zdaniem ta sukienka będzie świetną bazą do wielu różnych stylizacji, nie tylko eleganckich, można sobie na co dzień też z jakimiś kozakami, albo nawet z botkami takimi wiązanymi, e, ciężkimi założyć e, i super jest stylówka, także no powiem Wam, że ta w klasycznej czerni też bardzo mi się podoba. Dajcie znać, która Wam bardziej przypadła do gustu, czy ta w te kropeczki, ciapki, e, czy ta czarna, e, jednak klasyczna. Myślę, że będzie też fajną taką właśnie bazą do stylizacji na przykład na święta, bo jednak czerń zawsze wygląda super, do tego czerwone usta, jakieś dodatki i mamy super elegancką stylówkę. Także no taki to jest model, który na wiele okazji założycie. Zobaczcie w ogóle, jak ten dekolt też pięknie wygląda. No cała jest po prostu śliczna i taka mega mm, podkreślająca fajnie tutaj sylwetkę, bo podkreśla talię, a jednocześnie tutaj bardzo ładnie wysmukla, wydłuża szyję. Także no jestem zakochana w tym modelu. No i w końcu jakaś krótsza sukienka, bo ostatnio było sporo takich midi, maxi, a teraz mamy e, taki krótszy model, fajny do rajstop, do długich e, kozaków.
Także dajcie znać, co Wam się najbardziej z nowości podoba.
I moi drodzy, jeszcze tak bardzo szybko, już tutaj nie chcę się rozgadywać mocno, ale chciałam Wam podziękować tylko za świetny odbiór poprzedniego vloga, w którym troszeczkę sobie porozmawiałam na temat połogu. Także jeśli jeszcze nie oglądaliście, no to e, zajrzyjcie. Co prawda były też jakieś tam negatywne komentarze, ale myślę, że to jest po prostu, to wynika z niezrozumienia e, i tam jak jakieś są komentarze takie bardziej grube, <laughs> powiedzmy z jakimś tam hejtem na to, co kobiety przechodzą, czy że ja narzekam, bla, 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 e, czy jakieś takie chamskie, no to ja po prostu to usuwam, jednym uchem wpuszczam, drugim wypuszczam, nie ma co się tym przejmować. Natomiast e, dziewięćdziesiąt dziewięć procent komentarzy, i tam jest naprawdę mnóstwo komentarzy pod tym filmem, jest takich, że cieszycie się, że o tym powiedziałam, że ktoś w ogóle o tym mówi, bo mało się o tym mówi, a jest to mega ważny temat i temat, który myślę, że trzeba poruszać i podawać dalej, no bo no nie ma takiej ogólnej świadomości, e, mam wrażenie, mało kto ma świadomość tego, jak to właśnie wygląda, że to nie jest wszystko takie usłane różami, e, tylko że są też takie <laughs> cięższe momenty. Niektórzy się na mnie obrazili, bo kiedyś tam mówiłam, że e, no nie do końca ja ze swojego jakby doświadczenia rozumiem, że nie ma czasu na przykład na umycie się, ale to nie chodziło mi o to, że nie wiem, że przy dziecku to jak kobieta nie, mo- nie ma czasu iść, nie wiem, pod prysznic, to że jest niezaradna, bo ja później nawet wręcz mówiłam, że ja podziwiam mamy, które są same z dziećmi i dla mnie naprawdę jesteście super bohaterkami, także tutaj, wiecie, absolutnie nie miałam e, zamiaru nikogo urazić, tylko po prostu chodziło mi o to, że no, e, jeśli mamy jakąś pomoc, i to też podkreślałam tam, <laughs> także nie obrażajcie się na mnie, tutaj wiecie, nie, nie miałam nic złego na myśli, jeśli mamy jakąś pomoc, to myślę, że da się to e, jakoś tam ogarnąć, aczkolwiek kwestia, em, jaką poruszyłam w poprzednim vlogu, czyli kwestia takiej bardziej em, psychicznego dochodzenia do siebie po porodzie jest mega ważna i moim zdaniem trochę jeszcze nawet bardziej ważna, albo nawet w sumie jak dla mnie dużo bardziej ważna i dużo bardziej istotna niż dochodzenie do siebie fizyczne. Także no, chciałabym to podkreślić i mam nadzieję, że e, komuś ten vlog pomógł. Z tego co widziałam, tak, także mega mnie to cieszy. E, cieszy mnie to bardziej niż jakieś tam, wiecie, same w sobie wyświetlenia czy cokolwiek, tylko to, że właśnie dzieliłyście się też swoimi doświadczeniami i em, wiele było takich komentarzy, że fajnie, że ktoś o tym powiedział. Teraz wiem, że nie jestem sama, czy że nie byłam sama, czy teraz po prostu, mm, no nie to, że się boję, ale wiem, że e, wiem, na co trzeba zwrócić uwagę, jakich sygnałów szukać po prostu i czasami, że nie, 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 nie ma żadnego wstydu w tym, żeby prosić o pomoc. Chociaż powiem Wam, że ja mam dużą, duży problem z proszeniem o pomoc, ale dobra, mniejsza większość. Dziękuję Wam bardzo za taki piękny odbiór.
Okej, moi drodzy, przyszłam tutaj do pokoju i trochę wstyd pokazywać, ale pokażę wam, co tutaj się dzieje. Tak jak wam chyba mówiłam, ten pokój to się zrobił taki trochę składzik, wszystko tutaj <laughs> trzymamy. Co chwilę jest tutaj pranie, co chwilę jest tutaj deska do prasowania, co chwilę tutaj jest multum paczek, których nie miałam czasu rozpakować, kosmetyków, no po prostu zbiór wszystkiego i chciałabym sobie to teraz tak na szybko chociaż trochę ogarnąć, e, także tak to wygląda. Już wam pokazuję, tu jakieś paczki, oczywiście pranie, część wyprasowane, e, kosmetyków pełno, pełno paczek, bo część jest rozpakowana, część jest nierozpakowana, coś tam jest jeszcze do segregacji, tutaj żelazko, tu otwarta <laughs> szafa, tam jakieś kosmetyki, tam kosmetyki, tam ubrania. Po prostu wszystko jest wszędzie. Tam jeszcze z mojego makijażu wczorajszego rzeczy. Także, mm, wiecie, jak ja bym chciała teraz nagrać na przykład wam jakieś stylizacje czy cokolwiek, to no ciężko by było. Chociaż e, nagrywałam i po prostu przesuwałam ten cały bałagan na jedną stronę pokoju. Jak coś nagrywałam na Instastory albo e, na YouTube'a do vloga czy coś, to po prostu przesuwałam ten bajzel <laughs> na jedną stronę, bo nie miałam kiedy zrobić porządku. Już jest tak ciemno, że nawet nie ostrzę. Dobra, także teraz chciałabym chociaż tak, wiecie, trochę tutaj uporządkować. Mam też tam w korytarzu kilka paczek, które chciałabym tutaj przynieść, ale dopiero jak już tutaj będzie w miarę ogarnięte. Także zabieram się za takie, no powiedzmy, że w miarę szybkie porządki tutaj.
I'll stay persistent. You need that distance, yeah. But with love like this, we cannot miss each other. Yeah, yeah. Please don't play no games with me. Just hit me up on my line, yeah. But there's one thing you need to know. My heart just wants to see you grow, yeah. You know that I need you so, yeah. You're bad for me, I know, yeah. You can run back to me, you know this. I'll be your lifeline, yeah.
I promise you can call on me.
Calling, calling, mm. You calling, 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 calling.
I promise you can call on me.
Calling, calling, mm. You calling, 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 calling.
I promise you can call on me.
Anytime that you get lost, you know that I'm the one you depend on. You know anytime that you're falling, I'm the one that you lean on. So tell me who better than me for you? Cause I don't want anyone else but you. So why don't you love me? You put yourself way above me, yeah, yeah. But there's one thing you need to know. My heart just wants to see you grow, yeah. You know that I need.
With you, the sun is shining twenty-four seven. Cause when we're together, it feels like we're in heaven. If it will get dark, you'll be my million stars. I know I can lean on you.